Poprzez swoje postępowanie byłem kiedyś wrogiem Boga. Nie tylko byłem ateistą, ale myślę, że byłem nawet antyteistą. Byłem, byłem mu przeciwny. A Bóg przez śmierć Jezusa pojednał mnie ze sobą, bo on, bo On za mną najbardziej tęskni. Świadom tego chcę, chcę wracać do nadziei, którą, którą niesie Ewangelia, którą, którą przyniósł mi, przyniósł mi Jezus, do której mnie zaprosił. Chcę, bardzo chcę odnajdywać nadzieję czy, czy łaskę nadziei, którą daje Bóg, aby, aby odnaleźć w sobie odwagę na, na powrót, na wracanie, na, na pojednanie się z Ojcem.
Chrystus mówi sam o sobie: jestem Panem, jestem władcą, jestem tym, który w swoich rękach ma szabat, czyli taki święty czas, gdzie działa przede wszystkim Pan Bóg. Być Panem szabatu to być Bogiem działającym w szabat. Szabat to był czas, kiedy człowiek odpoczywał, kiedy człowiek wyłączał się z jakiejkolwiek aktywności, po to, żeby zobaczyć, że tym, który jest działający w życiu, jest przede wszystkim Pan Bóg. Przez tą dzisiejszą krótką scenę z rwanymi kłosami właśnie w czas szabatu Jezus chce powiedzieć: to ja jestem Panem szabatu. Ja zrywam kłosy w szabat dlatego, że jestem synem Boga, synem Ojca. Wolno mi to robić, bo czas szabatu to jest taki czas, kiedy pozwalam Bogu działać. Być może nie musimy szukać, nie musimy czekać na szabat. Może ten dzień dzisiejszy jest tym momentem, kiedy sobie trochę odpuścisz. Może w ogóle sobie odpuścisz i pozwolisz dokonać zmian i działania w końcu Bogu. On jest Panem szabatu. Panem tego czasu, kiedy nie robisz nic, ale Jemu pozwalasz zrobić wszystko.